Witam Państwa bardzo serdecznie w Ziołowej Aptece Kobiety. Szanowni Państwo, jest to wznowa cyklu, który został rozpoczęty już w zeszłym roku. Natomiast ze względu na to, że informacji na temat różnego rodzaju działania różnych ziół jest pełno w internecie, zrezygnowałam z tego, dlatego że nie miałam pomysłu na to, jak zrobić to tak, żeby było ciekawie, bo powielanie tych wszystkich informacji jest po prostu dla mnie osobiście debilizmem. Nie ma sensu w kółko na okrągło powielać tego, co już jest, czego internet jest pełen i czym już ludzie po prostu żygają i ja również, bo ile razy można słuchać i oglądać ciągle gdzieś tam te same informacje, które są <laughs> pobierane z tych samych stron, tylko przedstawiane przez innych ludzi, no bo nie oszukujmy się, większość ludzi tak naprawdę nie czyta książek, bo jest im na to szkoda pieniędzy, tylko wszystkie informacje, które mają, gdzieś tam ściągają z internetu, ze stron, z których korzystają wszyscy i potem są one przedstawiane po prostu gdzieś tam na ich fanpage'ach czy kanałach YouTube'owych. No i ja tak się zastanawiałam, w jaki sposób mogłabym urozmaicić tą ziołową aptekę kobiety, żeby rzeczywiście przedstawić jak najbardziej wartościowe informacje dla nas wszystkich tak naprawdę i żebym ja sama była dumna z tego, że zrobiłam kawał dobrej roboty. No i myśliłam, myśliłam i w końcu wymyśliłam. Szanowni Państwo, wszystkie filmy, które będę wrzucać od tej pory, od tego odcinka 8, to będą odcinki, w których będę Wam prezentować zioła z trzech punktów widzenia. Pierwszy punkt widzenia będzie to punkt widzenia medycyny zachodu, następnie punkt widzenia medycyny indyjskiej, czyli AJURWEDA. No i oczywiście punkt widzenia tradycyjnej medycyny chińskiej, która również na swój własny sposób gdzieś tam te zioła po prostu klasyfikuje i przypisuje im różnego rodzaju właściwości. A więc, Szanowni Państwo, zapraszam do oglądania Ziołowej Apteki Kobiety, która będzie systematycznie Wam udostępniana w każdy wtorek o godzinie 20, czyli w każdy wtorek o godzinie 20 przedstawię Wam nowe zioło właśnie za pomocą tych trzech punktów widzenia. Nasza medycyna, nasze ziołolecznictwo, ziołolecznictwo z Indii oraz ziołolecznictwo z Chin. Myślę, że ten temat zainteresuje każdego, ponieważ takich informacji w internecie nie ma. Poza tym wszystko, co zawrę, nie będzie miało nic wspólnego ze stronami, które możecie sobie znaleźć w internecie, bo to, tak jak już wspomniałam, kompletnie nie ma żadnego, żadnego sensu, bo tym wszystkim, co jest powielane, to już po prostu naprawdę ja żygam i gdziekolwiek człowiek nie wszedłby, na którykolwiek kanał, to wszyscy pieprzą dokładnie te same głupoty. Szanowni Państwo, wiedzę, którą ja Wam będę przekazywać, to będzie wiedza po prostu z najprawdziwszych książek, wiedza, której, znaczy być może, że są strony i są osoby, które również korzystają dokładnie z tych samych książek, z tej samej wiedzy. Natomiast nie ma tutaj też co jakby gdzieś tam wszystkiego wrzucać do jednego wora. Natomiast nie ma tutaj co ukrywać, że plagiatów w internecie jest pełno, ponad 70% <laughs> tych wszystkich informacji to jest po prostu plagiat. Gdyby rzeczywiście to sprawdzić, to większość tych ludzi musiałaby pozamykać swoje kanały. Ja w każdym razie w tych kolejnych odcinkach będę Państwu przedstawiać informacje, które będą tylko i wyłącznie z książek, które czytam, które posiadam. Z racji tego, że mam ich bardzo dużo i zastanawiałam się właśnie, w jaki sposób mogłabym te książki wykorzystać, żeby zrobić z nich po prostu pożytek, bo przecież to nie są tanie książki, ja wydałam na nie mnóstwo pieniędzy. No i teraz co mi z tego, że ja to wiem, kiedy te książki leżą i się kurzą, a ja lubię książki, więc nie będę ich nikomu sprzedawać ani oddawać. Więc w taki sposób przedstawię Wam wiedzę w zakresie właśnie tych trzech punktów widzenia. Ja będę przeszczęśliwa, bo zrobię coś naprawdę bardzo wartościowego. Wykorzystam swoje zasoby, które posiadam, a jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. A Wy będziecie zadowoleni, ponieważ poszerzycie swoją wiedzę na temat ziół i roślin o zupełnie, zupełnie inny punkt widzenia. Szanowni Państwo, zapraszam Was bardzo serdecznie do 8. odcinka Ziołowej Apteki Kobiety, który to będzie o glistniku jaskółczym zielu. Lecimy!
Odcinek 8. Chelidonium maius, dar niebios, czyli glistnik jaskółcze ziele. A więc trzy punkty widzenia. Medycyna zachodu, ajurweda i tradycyjna medycyna chińska. Szanowni Państwo, glistnik jaskółcze ziele jest rośliną niezwykle piękną, wdzięczną i jest jedną z roślin, której nie pomylicie z żadną inną. Nawet kiedy spojrzycie tutaj na ten obrazek, widzicie, że liście są pierzasto-sieczne, mają odcinki jajowate, brzegi karbowane albo takie wycięte. Z wierzchu są ciemnozielone, niestety nie widać, co się dzieje pod spodem, ale pod spodem są sine. Kwiaty mają żółte, dość promieniste. Kwiaty glistnika mają zawsze 4 płatki, <laughs> no chyba że coś się wydarzy takiego, że płatek odpadnie. Więc są to kwiatki czteropłatkowe na długich szypułkach. Glistnik kwitnie od maja do września. On dość szybko przekwita. Szanowni Państwo, to co jest takie bardzo ważne przy glistniku, to to, że jeśli go przełamiemy, to zobaczymy, że wypłynie nam po prostu z łodyżki taki żółty soczek. Jeśli nie ma żółtego soczku, to znaczy, że to nie jest glistnik i szukamy dalej. Natomiast jeśli jest żółty soczek, to znaczy, że dobrze trafiliśmy, jest to glistnik i możemy sobie spokojnie to zioło zbierać, a swoją drogą, jeśli nie znacie ziół, boicie się je zbierać, ale chcecie poszerzyć swoją wiedzę o dodatkowe umiejętności, to zapraszam Was bardzo serdecznie na moje warsztaty z rozpoznawania roślin leczniczych, które prowadzę od kwietnia, a najczęściej od maja do końca września. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tych warsztatach, to zapraszam Was bardzo serdecznie do kontaktu ze mną przez adres e-mail biuro@zielarzszczecin.pl lub możecie też wchodzić na moją stronę. Co prawda jeszcze tam nie wrzuciłam żadnych informacji, ale one wkrótce się pojawią, a więc zapraszam. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o pozyskiwanie surowca, czyli pozyskiwanie jaskółczego ziela. Jak widzicie, ono rośnie generalnie po prostu w takich kępach, rzadko kiedy można je spotkać, aby rosło sobie po prostu samo. Rośnie w warunkach naturalnych, w miejscach zacienionych i przewiewnych, ale To też nie jest do końca tak, że ono rośnie w tych miejscach zacienionych, bo spokojnie jaskółcze ziele można sobie spotkać rosnące na słońcu. Więc to nie jest jakiś tam wyznacznik. Ja ze swojej strony zawsze zrywam takie zioła, które rosną po prostu na słońcu, dlatego że one wtedy mają tą energię od słońca. To jest energia życia, więc ja zawsze wybieram takie. Więc szanowni Państwo, tak jak wspomniałam, tego zioła raczej z niczym nie pomylicie, więc spokojnie, jeśli macie ochotę wybrać się na wycieczkę, idźcie, szukajcie, zbierajcie, a jeśli nie, to zapraszam na te warsztaty. I teraz tak, jak już sobie znajdziecie i jesteście pewni, że jest to jaskółcze ziele, to zrywacie, bo surowcem leczniczym jest ziele, czyli zrywamy sobie łodyżki, kwiatki i listki. No i szanowni Państwo, dobrze jest, jak przyniesiemy to do domu, po prostu położyć gdzieś na balkonie, żeby te wszystkie robaki, które <laughs> razem z tym zielem przyniesiemy do domu, żeby one sobie po prostu poszły, żeby ich nie zabijać, bo po co. I teraz suszymy to ziele w warunkach naturalnych, jeśli mamy ciepło, tak? Jeśli jest sucho, ciepło, to możemy suszyć po prostu w takim miejscu zacienionym, żeby było przewiewnie. Najlepiej jest suszyć na jakiejś firance. Nie można go suszyć na słońcu, dlatego że wtedy ciemnieje, a poza tym ziele suszymy w temperaturze do 40 stopni, a jak wiadomo, kiedy wyłożymy go na słońce, niestety, ale słońce ma dużo, dużo więcej stopni niż 40. Jeśli natomiast jest dżdżyście, wilgotno, jest takie powietrze wilgotne, że gdzieś tam nam pada deszcz i tak dalej, warunki są niesprzyjające do suszenia, no to wtedy musimy suszyć po prostu w jakiejś ogrzewanej suszarni czy w jakimś piekarniku, tylko temperatura nie może przekraczać 40 stopni. Ziele nie może być ściemniałe, a tym bardziej nie może być takie wręcz nawet czasami czarne się zdarza. Powinno normalnie posiadać swój taki swoisty zapach i gorzki smak. Możecie sobie powąchać, jaki ma zapach jaskółcze ziele. Jest taki specyficzny. A więc ten zapach i gorzki smak powinien być zachowany. Zioło nie może być zczerniałe. Substancje czynne.
Do najważniejszych alkaloidów jaskółczego ziela należą chelidonina, homochelidonina, cheleretyna, sangwinaryna i berberyna. Ponadto występują w nim aminy biogenne, flawonoidy, fenylokwasy, saponiny, witamina A i C oraz garbniki i niewielkie ilości olejków eterycznych oraz sole mineralne i cholina, która jest zaliczana do witamin grupy B. Jaskółcze ziele zawiera również enzymy. Glistnik wymieniony był w papirusie Ebersa, również był wymieniony przez Dioskulidesa, Pliniusza Starszego, potem wymieniany był przez świętą Hildegardę, Mathiolusa, Boka oraz Paracelsusa. <laughs> Paracelsusa. Uczeni nazywali korzeń glistnika darem niebios, czyli coelidonium. Stąd wywodzi się łacińska nazwa chelidonium. Glistnik też jest umiejscowiony w zielniku Syreniusza. Ziele i korzeń glistnika dzięki zawartym w nim alkaloidom działa rozkurczająco na mięśnie gładkie przewodu pokarmowego, dróg żółciowych i moczowych, a także oskrzeli. Dzięki właściwościom rozkurczającym występuje również działanie moczopędne, żółciopędne, przeciwbólowe i przeczyszczające. Ziele glistnika podnosi ciśnienie krwi i działa żółciotwórczo. Wyciągi z ziela hamują wzrost bakterii i grzybów chorobotwórczych. Ziele i korzeń glistnika oraz przetwory z nich stosuje się w stanach skurczu dróg żółciowych, w kolce żółciowej i jelitowej, przy zapaleniu pęcherzyka żółciowego, przy kamicy żółciowej i w bólach brzucha wywołanym skurczem jelit, a także w chorobach kobiecych narządów rodnych oraz w dychawicy i migrenie. W niewielkich ilościach ziele glistnika bywa stosowane w leczeniu kamicy żółciowej oraz stanów zapalnych pęcherzyka i w bólach żołądka jako lek przeciwskurczowy. Przyjmowanie w dużych dawkach Ma właściwości trujące, działając silnie przeczyszczająco na układ trawienny. Ziele i korzeń glistnika oraz preparaty z nich przygotowane zalicza się do surowców silnie działających, a preparaty z nich przygotowane zalicza się do a preparaty z nich z tych surowców jaskółczego ziela przygotowane mogą być stosowane wyłącznie pod kontrolą lekarską. Szanowni Państwo, tak rzeczywiście jaskółcze ziele działa bardzo silnie i z wszelkim stosowaniem go na własną rękę, jeśli nie macie doświadczenia, należy po prostu uważać, ponieważ może to skończyć się na sorze. Świeży pomarańczowy sok lub żółty sok jaskółczego ziela stosuje się zewnętrznie do usuwania kurzajek, brodawek oraz grzybicy przy guzach skóry. Glistnik jaskółcze ziele jako ziele glistnika stosuje się w systemach medycyny zachodu, tradycyjnej medycyny chińskiej, w kampo, koreańskiej medycynie i w medycynie tybetańskiej. A więc, szanowni Państwo, we wszystkich tych wymienionych rodzajach leczenia naturalnego jest stosowane jaskółcze ziele i ma ono dokładnie takie same właściwości, a więc nie mamy tutaj podziału, jakoby któraś z tych dziedzin medycyny traktowała jaskółcze ziele inaczej. Więc właściwości według tradycyjnej medycyny chińskiej. Smak gorzko-ostry. Natura termiczna, ochładzająca i toksyczna. Obieg serca, płuc i nerek. Działanie rozkurczowe, żółciopędne, moczopędne, przeciwbólowe, uspokajające, przeciwkaszlowe, przeciwgrzybicze, przeciwbakteryjne, przeciwnowotworowe, przeciwpasożytnicze. Działanie według tradycyjnej medycyny chińskiej. Ochładza gorąco, usuwa wiatr gorąco, łagodzi kaszel, tłumi bóle trzewne, otwiera ujście dla toksyn, pobudza wytwarzanie moczu. Wskazania. Stany spastyczne dróg żółciowych, zespół zagęszczonej żółci, ostre i przewlekłe zapalenie pęcherzyka żółciowego, bóle brzucha i kolki w obrębie jamy brzusznej, biegunka, łagodny lub średnio nasilony nieżyt jelit, wzdęcia, zaparcia, achalazja przełyku, Robaczyce przewodu pokarmowego, wodobrzusze, przewlekłe i ostre zapalenie oskrzeli, astma oskrzelowa, suchy, duszący kaszel, krztusiec, zaburzenia miesiączkowania, bóle miesiączkowe, rzęsistkowica, polipowatość dróg rodnych. Miejscowo stosuje się go na rany i skaleczenia, oparzenia termiczne czy raczność i inne zakażenia skóry, również na brodawki. Mamy tutaj w nawiasie informację, że chodzi o świeży sok oraz na grzybicę skóry, świerzb, na ukąszenia owadów, pająków i jadowitych węży. Ciąg dalszy wskazań według medycyny chińskiej. Obrzęki związane z dysfunkcją nerek, płuc i śledziony. Liszaj. Zmiany skórne z wysiękiem, świądem i łuszczeniem naskórka. Żółtaczka. Inne zastosowania pokrywają się z medycyną zachodu. Działania uboczne. Zwiększanie kurczliwości mięśnia macicy. Słabe podwyższanie ciśnienia krwi. Natomiast przy dawkach przekraczających lecznicze po długotrwałym stosowaniu występuje podrażnienie przewodu pokarmowego, wymioty oraz uszkodzenie oczu zbliżone objawami do jaskry. Przeciwwskazania. Ciąża, niedrożność dróg żółciowych, współistniejące lub przebyte choroby wątroby, jednoczesne stosowanie innych leków zaburzających funkcję wątroby oraz choroba wrzodowa czy też jaskra. Szanowni Państwo, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ilość informacji, którą przekazałam Wam o jaskółczym zielu, jest naprawdę godna tego, aby polecić ten film swoim znajomym. Zapraszam Was zatem do udostępniania tej wiedzy osobom na swoim fanpage'u. Zapraszam Was również do tego, abyście subskrybowali mój kanał, dlatego że wtedy nie przegapicie żadnego z tych niezwykle ciekawych i pełnych, pełnych informacji odcinków. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!